Jedziemy do Maćkowej Rudy. Anita, jak jest?
Dobra, jest fajnie.
<laughs> Okej. Jesteśmy w Wigierskim Parku Narodowym. Już nie ma powrotu. Deszcz pada. Nie wiemy, co mamy robić. Mamy jechać dalej, pakować się w kajaki i płynąć. Czy czekać? No w sumie nie ma sensu czekać, bo będzie padać cały dzień, a tak przynajmniej przepłyniemy kawałek. Bardzo ładne widoki. Woda paruje. A ja się rozbiłem na siku. Jest zakaz biwakowania. Nogi sobie moczę. I całkiem przyjemnie. Słońce wychodzi, deszcz pada. No a cóż. Dziewczyny już mają rozbity namiot.
My way to the stars, fly with you, babe.
Tomasz też, ja też. Tak, to jest mistrzostwo świata. W takim małym namiocie będą dwie osoby spać.
We're going to reach the sky, feel the vibes.
Może być ciepło. Tak to wygląda.
My way to the stars, want to fly, fly with you, babe. We're going to reach the sky, feel the vibes.
I dopłynęliśmy do z powrotem do Maćkowej Rudy, czyli do miejsca startu.
My way to the stars, want to fly, fly with you, babe.
Jak tam, Tomasz? Zadowolony?
No, fajnie było. Pogoda wyszła dobrze, nie padało nic.
We're going to reach the sky, feel the vibes.
Jacek to pewnie zadowolony na 102.
Miała być jeszcze godzina, to było tylko 15.
Dobra, teraz idziemy zjeść coś do sklepu, trzeba iść, bo dzisiaj rano mieliśmy troszkę deficyt chleba i było racjonowanie. Tak wygląda nasz obóz na dzień drugi. Zaczynamy drugi dzień, bez deszczu jak na razie. Hejo, witamy z Jałowy Róg.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera, ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają, los przekorny. Jezus.
Dobra.
Bardzo dobrze to odzwierciedliła. A to dlatego, że ma taką samą koszulę jak ja. I piecyki.
Sister.
To wszystko tłumaczy.
Wow! Trzymaj się! <laughs>
No nie.
No nie, no już sobie jedziecie, no nie.
Hamakiem.
Na pożegnanie.
Nie mam słów. Brak słów. Tak stąd wyjeżdżać.
Dobrze, że deszcz pada, nie widać tych łez cieknących po policzkach.
Łzy ciekną po mojej kurtce.
I zaczyna się nerdowisko. Pa, pa!
Ale będzie strasznie zaraz.
I taką to piękną, słoneczną pogodę. Witamy.
I teraz wcinamy śniadanko. Brakło nam keczupu i masła nie mamy, więc zamiast masła stosujemy pasztet z drobiem, tak? Później kładziemy sokołowa, konserwę, a na sokołowa, żeby nie było czuć smaku tego wszystkiego, kładziemy jeszcze rybkę, śledzia w sosie pomidorowym.
Tego nie słyszałem.
Ja będę kładł pomidora.
<laughs> Pomidora.
I pomidora oczywiście też. Ale nie o to chodzi, żeby się
Będzie bardzo dobre.
Żeby smakowało.
smakowało, tylko żeby przyjąć te kalorie dzisiaj i dopłynąć do tego ostatniego <clears throat> finiszu naszego.
Smaku nie...
Piotr se robi burgera, nie? Teraz dokładamy sosiku. Tak. Dokładamy. Teraz bierzemy pomidorka. Pyk. Kładamy to drugą bułką.
Wszystko bokiem wylatuje.
O.
Burger Podlaski.
Leszek, co powiesz na zakończenie?
Jest smutno.
A jak było?
Było super.